Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie. Rozpoczęły się zbiory groszku cukrowego u mnie. Groszek cukrowy, czyli groszek, który uprawiam nie dla ziaren, nie dla e, takich zielonych e, ziarenek, nie dla suchego ziarna grochu, a dla strączków. Groszek, który nie ma swojej wyściółki pergaminowej. No i zaczęły narastać te już te e, strączki. A jak zaczęły narastać strączki groszku cukrowego, to też <laughs> narastają strączki grochu łuskowego, tego, który uprawiamy dla zielonych nasionek, dla zielonego groszku, czy dla suchego groszku później. No ale to narastanie tych strąków to jest ten moment, w którym atakują szkodniki. Atakują szkodniki, które powodują, że te nasze ziarenka grochu są po prostu robaczywe, że te szkodniki wyjadają ziarenka ze strąków, trochę tam brudzą, zanieczyszczają, no ale w każdym razie powodują duże straty. Jak sobie radzić z tymi szkodnikami teraz, na tym etapie? Zapraszam. Kilka słów o groszku cukrowym, zanim dojdę do tego groszku łuskowego i o ochrony. Bardzo lubię ten groszek cukrowy. On nie ma tej wyściółki pergaminowej. W związku z tym te strączki można zjadać w całości. Nie trzeba czekać, aż narosną te ziarenka, bo nie dla ziarenek uprawiamy, a właśnie dla strączków. Im częściej obrywamy, a warto regularnie chodzić i obrywać tutaj te strączki, to wzmagamy kwitnienie. Będzie więcej kwitła ta nasza roślina, będzie jeszcze więcej strączków dawała, więc nie czekamy nadmiernie, aż narosną, a zbieramy. Dzięki temu też nie mamy szkodników, <laughs> bo, bo co, bo zbieramy, zanim te szkodniki zdążą tutaj cokolwiek zmalować, cokolwiek e, zrobić e, złego. A ten groszek cukrowy, te groszki, strąki groszku cukrowego świetnie nadają się do jedzenia na surowo, do sałatek e, dodane, czy zblanszowane na ciepło, na przykład w takich orientalnych potrawach, albo jarzynka po prostu dodana na ciepło. Super, super są te groszki i z nimi jest też tak jak troszeczkę z grzybami, przynajmniej ja mam tak z grzybami, że mogę przejść jakieś miejsce, zebrać wszystkie grzyby, jakie rosły, <laughs> zebrać wszystkie strączki, a potem przyjść drugi raz i znowu nazbierać prawie tyle samo, co po pierwszym razem. Groszek cukrowy, groszek, który uprawiamy dla strączków, nie dla ziarenek. Są takie dwa główne szkodniki grochu, tych zielonych groszków. Pierwszy to jest strąkowiec gruchowy. On robi najwięcej szkód w uprawach grochu na ziarno, dlatego na początku o nim kilka słów powiem, żeby zrozumieć, jak, jak on żyje. Taki mały chrząszcz zimuje w resztkach roślin, w różnych miejscach zimuje, ale w resztkach, w resztkach roślin potrafi zimować. Potrafi zimować, słuchajcie, w ziarnach grochu, tego suchego, tego materiału siewnego naszego, który wysiewamy. On tam potrafi być schowany w środku. No i w ten sposób wraca na naszą uprawę wiosną, wczesną wiosną, bo w drugiej połowie maja ten chrząszcz zaczyna żerować tutaj na liściach naszych roślin, zaczyna podgryzać, ale gdy tylko zaczną pojawiać się strąki, kiedy zaczną narastać te strąki, te chrząszcze składają jajka na, na, tych, na tym strączku. Z jajek wylęga się larwa, która wgryza się, wgryza się w ten strąk, ale tak sprytnie się wgryza, że nie zostawia specjalnie śladu, że trudno zauważyć, że, że strączek jest uszkodzony. Ta gąsienica taka sprytna jest i wewnątrz, i wewnątrz żeruje, wyjada <clears throat> nasionka, które tutaj tworzą się i dochodzi do tej fazy już z powrotem tego, tego chrząszcza i albo wychodzi z tego strąka, robi sobie dziurkę i wychodzi ze strąka, albo, albo zostaje w tym nasionku. Nasionka albo są wyjedzone, albo są puste w środku, albo z tym chrząszczem są takie robaczywe, takie mają kropki, widać taką kropkę, ma takie nasionko. I on najwięcej szkody czyni i teraz, teraz, kiedy te strąki narastają, on tutaj składa jajeczka. Drugi szkodnik to jest pachóweczka strąkóweczka. To jest taki motylek, który hmm, w formie gąsienicy zimuje w glebie. Zaraz powiem, jak on się do tej gleby dostaje, ale zimuje pod powierzchnią gleby na głębokości kilku centymetrów. W maju wychodzi coraz wyżej i w tej drugiej połowie maja wylatuje już jako, przepoczwarza się w ziemi, wylatuje jako dorosły, dojrzały motyl. Siada na naszym groszku, jak tylko narastają te strączki, też składa tutaj jajeczka. I z tych jajeczek wykluwa się larwa, która wgryza się w strąk i zaczyna w tym strąku żerować. Taką cechą charakterystyczną tego żerowania pachóweczki to są takie po otworzeniu strąku widoczne odchody tej larwy, żerującej larwy. I ta larwa nie przepoczwarza się w strąku, tylko kiedy już tak podrośnie, kiedy naje się, wychodzi z tego strąka i na takiej niteczce opuszcza się do ziemi. Zagrzebuje się w ziemi i czeka do wiosny przyszłego roku i tam e, zimuje. Schowana na, tym głęboko, na tej głębokości około pięciu centymetrów. Pachóweczka. Przy okazji polecam moją książkę Plan na warzywnik. Jak zaplanować uprawę warzyw grządka po grządce od wiosny do jesieni, bo znajdziecie tutaj grządkę z roślinami strączkowymi, z groszkiem i z planem, co po tym grochu można uprawiać, bo groch, u mnie groch, ten cukrowy czy groch łuskowy, to jest przedplon, bo po nim też będą uprawiane jeszcze, oj, sporo warzyw można uprawiać po grochu, zarówno tym na zielone, na groszek, jak i ten na strączek. A przy okazji w książce jest informacja o tym, jak dobrze stosować i skutecznie stosować płodozmian.
Przeciwdziałając szkodnikom, przeciwdziałając chorobom. Płodozmian no, jest często tym kluczem, tym zapobiegającym inwazji szkodnika. To, co mówiłem chociażby o pachóweczce, że ona będzie chciała przezimować tutaj w glebie i w przyszłym roku, hmm, żeby przyszedł tutaj też najlepiej jakaś roślina bobowata, bo będzie miała szansę przetrwać to pokolenie pachówki. Strąkowiec, zbiory resztek roślin, dobre nasiona. Więc zachęcam, plan na warzywnik. Jak zatem ochronić uprawę naszego grochu przed robaczywieniem nasion? Do okrywania siatką, w tym przypadku siatką na owady nie, nie spełni swojej funkcji, no bo muszą dostawać się do kwiatów zapylaczy, a więc zastosować oprysk. Można zastosować oprysk z wrotyczu, on odstrasza wiele szkodników, jest, jest bardzo dobrym wrotyczem, ale ja stosuję opryski taką bronią biologiczną, takimi biologicznymi środkami, które działają na gąsienice. To są środki, które zawierają bakterię thuringiensis. To jest bakteria, która wnika w ciało gąsienicy i powoduje, że on, że on no, przestaje żerować, przestaje rozwijać się i umiera. Ja stosuję środek, który ma tę bakterię pod nazwą handlową Lepinox, ale jest, są różne te preparaty. Lepinox polecałem Wam już, kiedy mówiłem o walce z ćmą bukszpanową, takimi ekologicznymi środkami na ćmę bukszpanową. Mówiłem o tym, że można opryskiwać nimi późne odmiany czereśni w ochronie przed <laughs> robaczywieniem owoców. No i ten Lepinox polecam do grochu, do grochu łuskowego, który będziemy, który uprawiamy dla tych ziarenek. Kiedy? No, pamiętacie te wspólne cechy strąkowca i pachówki? One kiedy zaczynają narastać strąki, a to się dzieje teraz grochu, one siadają na tych strąkach, składają tam jajeczka i w tych jajeczkach po kilku, kilkunastu dniach wylęgają się gąsienice. Larwy się wylęgają, które dopiero wgryzają się wtedy w, w strąka i tam czynią spustoszenie. Więc teraz opryskać, pierwszy raz opryskać preparatem zawierającym te bakterie, to może być Lepinox, ten preparat, opryskać pierwszy raz, a po siedmiu, dziesięciu dniach powtórzyć ten oprysk. No to kończę zbiór. Jeszcze dużo, jeszcze dużo nie ma. Taka dwie, dwie solidne garści tych strączków grochu cukrowego, cukrowego zebrane, ale za chwilę będzie rzut, będę zbierał, zbierał. Świetnie się mrozi, więc nie martwię się o to, że się zmarnuje ten groszek mój, te strączki groszku. No, życzę Wam wszystkiego dobrego, dobrej uprawy grochu, czy to cukrowego, czy to łuskowego.
Ciepło się zapowiada, będą ciepłe dni, będzie wszystko teraz naprawdę rosło. Tego Wam i sobie życzę. Subskrybujcie kanał Naturalnie o Ogrodach. Do zobaczenia.